Widać to już doskonale, czyli kształt nowego wiaduktu kolejowo-drogowego, który powstaje na granicy Mielca i Chorzelowa, czyli na trasie, która połączy lotnisko mieleckie z mostem na Wisłoce i obwodnicą miasta Mielca, dalej drogą na Tarnów. Ja jestem właśnie w tym miejscu. Za moimi plecami widać już świetnie, jak będzie wyglądała konstrukcja tego wiaduktu, który tutaj na granicy, jak mówiłem, Mielca i Chorzelowa wyrasta. Nowe połączenie komunikacyjne miasta Mielca powstaje. Będzie to zupełnie nowa trasa, która tutaj od lotniska, od specjalnej strefy ekonomicznej wyprowadzi, myślę, że sporą część tego ciężkiego ruchu, a też dojazdów do pracy i z pracy ze specjalnej strefy ekonomicznej w kierunku zachodnim. Inwestycja, jak widać, w dobrym tempie jest realizowana. Wreszcie widzimy, jak ten wiadukt powstaje. My w Hej Mielec wiele miesięcy temu na podstawie dokumentacji przetargowej przygotowaliśmy taką własną, dosyć artystyczną, można w cudzysłowie powiedzieć, różną interpretację czy wizualizację tego wiaduktu. Okazało się, że raczej się nie pomyliliśmy. Czerwony, stalowy wiadukt wyrasta na granicy Mielca i Chorzelowa. Jego zdjęcia i więcej informacji na temat tej inwestycji oczywiście znajdziecie w hejmielec.pl.